Mamy łożysko numer sześćset osiem, a więc o średnicy zewnętrznej dwadzieścia dwa milimetry i otworze o średnicy osiem milimetrów. Wykonujemy otwór dwudziestodwumilimetrowy. Przy pomocy takiego wiertła łopatkowego przykładamy to miejsce i włączamy wiertarkę. Przykładamy łożysko. Widzimy, że jest łożysko zlicowane z powierzchnią płyty montażowej. Otwór został wykonany właściwie. Wiertłem o średnicy osiemnaście do odwrotnej strony płyty wiercimy otwór, żeby można było schować nakrętkę, która będzie trzymać łożysko, a jednocześnie płyta z otworem o dwóch różnych średnicach będzie trzymała łożysko, które się nie będzie przemieszczać w czasie pracy całej naszej turbiny. Wykonaliśmy w ten sposób otwór, gdzie łożysko będzie miało opór w płycie po jednej stronie, a z drugiej strony będzie trzymana oś przez nakrętkę M osiem. Teraz widzimy, że w płycie na całej grubości otwór jest na wylot, przy czym różna średnica. Na początku widzimy średnicę większą, gdzie mieści się łożysko o zewnętrznej średnicy dwudziestu dwóch milimetrów i mniejszy otwór, który jest dalej, nie pozwoli nam na ucieczkę tego łożyska z płyty. Według naszego projektu drugie łożysko, w którym będzie zamocowana oś, będzie w takim klocku. Wobec tego wyznaczamy środek Najlepiej to zgodnie z geometrią przekątne prostokąta czy kwadratu, gdzie się przecinają. I w tym miejscu wykonamy otwór taki sam jak w płycie pod łożysko, na głębokość taką, żeby całe łożysko się schowało, i dalej miejsce na oś, czyli wiertarką wywiercimy otwór o średnicy od dziesięciu do dwunastu milimetrów. Gdybyśmy wiercili ósemką czy dziewiątką, byłby problem, bo byłoby tarcie osi o klocek. Mocowanie łożyska będzie w klocku. Wykonujemy otwór tak jak w płycie wiertłem o średnicy dwudziestu dwóch milimetrów. Przykładamy do punktu środkowego tej powierzchni i włączamy wiertarkę. Wiertłem jedenaście i pół milimetra wykonamy otwór, przez który przejdzie oś.